Witajcie kochani, nazywam się Iwona Wierzbicka i jestem dietetykiem klinicznym. A dzisiaj troszeczkę na temat histaminy. Bardzo ciekawy temat. Ja już troszkę na ten temat mówiłam w dwóch filmach, które nagrywałam, dotyczących stanów zapalnych, ale dzisiaj chciałam zwrócić uwagę na pewną rzecz. Są osoby, które jak wypiją sobie alkohol, to mają katar albo zaczerwienienie twarzy, albo mają taką sytuację, że w nocy nie mogą spać. To znaczy tak, wypijesz alkohol, zasypiasz, w nocy się wybudzasz i po prostu jakby był dzień. Więc są dwie, dwie takie sytuacje, w których my nie możemy spać. Tutaj warto by było też wspomnieć o takiej bezsenności. Pierwsza bezsenność może wynikać z tego, że wieczorem patrzysz w telefon, w telewizor, naświetlasz się światłem, tak zwanym światłem niebieskim, tak? No ono nie wygląda jakby, jakby niebieskie, no ale wiemy, że to jest światło, które ma tam określoną, nie wiem jak to się nazywa, coś tam określone. No jest niebieskie w każdym razie. W ciągu dnia też to niebieskie światło się pojawia. Niemniej jednak chodzi tutaj generalnie o to światło, które emitują telefon, telewizory, komputery. I co ono powoduje? Ono powoduje ogromne zaburzenia w gospodarce hormonalnej, ale takie najmocniejsze to jest zaburzenie wytwarzania się melatoniny. Melatonina jest między innymi takim hormonem, który powoduje, że nam się chce spać, usypia nas. Jest hormonem, który również działa regenerująco, antyoksydacyjnie, zapobiega nowotworom, detoksykuje, wspomaga detoksykację, tak? I to jest pierwsza rzecz. Jeżeli kładziesz się do łóżka i nie możesz spać, prawdopodobnie działa to, że jest mało melatoniny. Natomiast jeżeli Ty kładziesz się spać, zasypiasz, a w nocy się wybudzasz, najprawdopodobniej zadziałał tutaj nadmiar histaminy. I to dotyczy wszystkich osób, które sobie wieczorem wypiły drineczka, lampkę wina, nalewkę, no i niby wszystko było super, a jednak w nocy po prostu pobudka. Dlaczego? Dlatego, że histamina również działa pobudzająco. Histamina ma bardzo szerokie spektrum działania, bo z jednej strony jest takim mediatorem stanu zapalnego, czyli jest takim pierwszym, no, urządli Cię na przykład osa, ręka Ci spuchnie, tak? U niektórych osób dochodzi wręcz do wstrząsu anafilaktycznego. Właśnie ze względu na to też, że pod wpływem tego stanu zapalnego aktywują się prozapalne cytokiny i użądlenie na przykład w palcu może spowodować stan zapalny w całym organizmie. Tak to działa. Tak działa też histamina. I teraz jeżeli wnika jakiś pyłek, a Ty masz uczulenie na pyłki, to reakcja może być ogólnoustrojowa. Stąd też wypicie alkoholu i u wielu osób właśnie się to dzieje, gdzie podnosi się poziom histaminy i można powiedzieć, o to pobudzenie, a mi się po alkoholu chce spać. No ale jakby docelowo później, kiedy tej histaminy jest więcej, ona powoduje takie pobudzenie naszego mózgu. Nie takie pobudzenie jak kawa, że Ty będziesz chodzić po prostu jak robocik, tylko Twój mózg jakby nie potrafi wejść w ten stan spokoju, po prostu się wybudza.
Co jest dobre i złe, bo dobre będzie na przykład, okazuje się, że histamina może mieć działanie antypadaczkowe. Dlatego też to jest taki ważny element, na przykład w diecie dzieci, które mają padaczkę, znacie na pewno takie diety ketogeniczne dla dzieciaków, które mają lekooporną padaczkę i wtedy te diety się bardzo sprawdzają. Z jednej strony rzeczywiście ciała ketonowe i niedawanie paliwa cukrowego, węglowodanowego, a z drugiej strony no, dajemy dużą e, dawkę histydyny. Histydyna, aminokwas, który się zmienia w histaminę i wtedy odpowiednia podaż histaminy też powoduje, że ten mózg jest bardziej pobudzony, no i okazuje się, że właśnie to pobudzenie jest potrzebne temu mózgowi, bo zmniejszają się ataki padaczkowe. Więc zobaczcie, jak fajnie można tą histaminę wykorzystać. Natomiast większość osób, kiedy ma nietolerancję histaminy, jak ją możemy zdiagnozować? No warto sobie zrobić badanie moczu, jest takie specjalne badanie, gdzie badamy sobie histaminę i metabolity. Warto zrobić enzym D A O, ale histamina rozkłada się również na poziomie komórkowym, więc D A O może być w normie, poziom histaminy też, a jednak czuć, że coś się dzieje. Histaminę ciężko jest chwycić tak, dlatego że ona działa też tak krótko, jest i później już jej nie ma, organizm powinien ją zdegradować. Um, można sprawdzić ewentualnie też tak, że na kolację zjeść sobie coś niskohistaminowego i rano pójść zbadać histaminę ze krwi, a na drugi dzień zjeść więcej produktów histaminowych i rano zbadać sobie poziom histaminy we krwi. I to też można w jakiś sposób ocenić. Są też choroby, w których mamy za mało histaminy i najczęściej jest to kryptopilorulia, co się okazuje, że jak masz za mało histaminy, to możesz mieć nastroje depresyjne, nadmierna senność, stąd też leki antyhistaminowe powodują właśnie senność. Nie? Czyli widać, że tu nie chodzi o to, żeby jej było mało albo dużo. To nie jest tak, że sobie łykniesz suplement, na przykład kiedyś był taki suplement D A O i już będzie super. Dlatego, że nadmierne obniżanie histaminy też może być problematyczne. Tu chodzi o to, żeby było idealnie. No i chodzi o to, żeby dać organizmowi szansę, żeby on lepiej to zarządzał sobie tą histaminą. Co ma wpływ na poziom histaminy? Między innymi również polimorfizm genu M T H F R. Już w jednym filmie też mówiłam o tym genie M T H F R, czyli wyrównanie tej metylacji, być może podaż witamin z grupy B, choliny, T M G, jeżeli jest podwyższony poziom homocysteiny. Homocysteina, histamina to zupełnie co innego, kochani. Co jeszcze? Stan jelit. To jak jelita pracują, dlatego że jeżeli w jelitach nie dzieje się dobrze, a tam właśnie pojawia się ten D A O i ten D A O to działa, więc on jest zależny również od mikroflory jelitowej, od dysbiozy, od ewentualnie występowania jakiejś kandidy.
Ale też jest zależny od pewnych witamin. Tutaj trzeba zwrócić uwagę na witaminę C, witaminę B sześć, na miedź, mangan, cynk. No jest kilka tych minerałów, na które trzeba zwrócić uwagę. Przy kryptopirolurii inaczej się postępuje. Może być kryptopirulia właśnie z za małą ilością albo za dużą ilością histaminy. Możemy mieć problem z histaminą, dlatego że mamy stan zapalny w organizmie. No przecież jeżeli jest stan zapalny, to tej histaminy też się więcej wytwarza. Na przykład jeżeli ktoś ma alergię na metal, a w buzi ma drucik po leczeniu ortodontycznym, czy ma na przykład implanty, więc warto sobie sprawdzić, czy nie mamy alergii na metal. Może być tak, że ktoś ma alergię na pyłki, na przykład pyłki traw, a je bardzo chętnie produkty zbożowe. No i cały czas sobie pobudza ten układ immunologiczny, który cały czas w wyniku tego stanu zapalnego produkuje histaminę. I później akcja jest tego typu, że wypijasz sobie lampkę wina i cię po prostu sieka do tego stopnia, że nos zatkany, czerwony albo twarz czerwona, tak? I może być to taka lekka nietolerancja histaminy. Alkohol też niestety powoduje obniżenie aktywności enzymu D A O, więc jakby działa w dwóch, w dwóch kierunkach. Co jeszcze może spowodować histamina? I to jest bardzo ciekawe, bo histamina może spowodować endometriozę, wzdęcia, przelewanie się w jelitach, bóle głowy, migreny. Jeżeli ktoś mówi, mam migrenę jak tylko zjem mięso, co najprawdopodobniej nie ma alergii na mięso, tylko ma właśnie nietolerancję histaminy. Dlaczego? Dlatego, że w mięsie zaczyna dochodzić do podnoszenia się poziomu histaminy w wyniku przechowywania tego mięsa. Więc jeżeli ktoś nie może jeść mięsa, to najprawdopodobniej go może jeść prosto z rzeźni. No niestety, jeżeli już mamy taką silną nietolerancję histaminy, to trzeba zadbać o to, żeby te produkty były maksymalnie świeże, więc zaraz po uboju. A jeżeli ktoś mówi, nie, no to jest bez sensu, to jest za trudno, no to, no to rzeczywiście no ten jadłospis taki będzie okrojony nieco. Wtedy najczęściej szkodzą też kiszonki, alkohol, czekolada. Są pewne owoce, które również mogą tutaj mieć wpływ, bo jeśli mówimy o histaminie, to mamy produkty zwykle, które mają różną zawartość tej histaminy i możemy sobie to znaleźć, takie tabele, ale jest to też indywidualne, czyli może być tak, że dany produkt był jednak dłużej przechowywany i w wyniku przechowywania wzrósł tam, wzrósł poziom histaminy. Kolejna rzecz to są inhibitory D A O, czyli obniżające działalność tego enzymu rozkładającego, głównego enzymu rozkładającego. I kolejna rzecz to są również wyzwalacze histaminy. Dlatego też być może osobom, które mają Hashimoto, tak jak powiedziałam w poprzednim filmie dotyczącym warzyw, mogą szkodzić pomidory, ponieważ pomidory właśnie są wyzwalaczami histaminy, a jak się podnosi poziom histaminy, to niestety pojawia się stan zapalny. Więc to jest też bardzo mocno powiązane i Najczęściej osoby, które mają choroby autoimmunizacyjne, również muszą zadbać o poziom histaminy w organizmie, czyli zadbać o jelita, wprowadzić kultury bakterii, często wprowadzić dodatkową suplementację wspomagającą działalność enzymu D A O, ocenić sobie gen M T H F R, wyrównać metylację, ale tutaj bardzo ważne, zdrowy styl życia, bo to też jest ważne. My na przykład nie wysypiając się, nasilamy stan zapalny, jedząc żywność przetworzoną, wyzwalamy stan zapalny, więc tu również trzeba dbać o to, żeby te stany zapalne minimalizować. I takie mam poczucie, że tym tematem trochę tak Wam e, rozpoczęłam wątek, ale też trochę namieszałam, więc kochani, pamiętajcie zawsze, że możecie liczyć na pomoc dietetyków Ajwen. Zapraszam do nas do gabinetu. Jeżeli sytuacje są takie trudne, macie takie poczucie, że alergia na mięso, ból głowy, jakieś dziwne, niespecyficzne reakcje, zaczerwienienie i tak dalej i nie dajecie sobie z tym rady, pamiętajcie, że temat jest bardzo kompleksowy i zapraszam, no, pomożemy rozwiązać zagadkę, bo często dla nas jest coś bardzo oczywiste, dla Was może być coś bardzo trudne i przez tą trudność mocno sobie uszczuplacie jadłospis, a być może nie trzeba, tylko trzeba troszeczkę pozmieniać, pokombinować, włożyć dodatkowy suplement, tu coś udrożnić, tu coś usprawnić, zmienić styl życia i będzie idealnie. Kochani, jeżeli film Wam się podobał, zostawcie mi łapkę w górę. No i do zobaczenia w następnym odcinku. I nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, bo tylko wtedy będziecie na bieżąco z wszystkimi filmami. Pa!